Zanim pokażę Wam, jak wyplatać bransoletki, pomogę Wam przygotować warsztat do pracy ze sznurkami. Jeśli masz już sznurki, to warto zaopatrzyć się również w klipsy do papieru. Oczywiście możesz zaopatrzyć się w jakieś urządzenie do wyplatania, ale na początek polecam Ci zacząć od zwykłej pokrywki pudełka. Przyda się też jubilerski klej. U mnie jest to Hasulit. Klej przydaje się do usztywnienia końcówek sznurka. Dzięki temu łatwiej się nawleka koraliki. Nadmiar kleju warto ściągnąć papierkiem, nie tak jak ja palcami. Kiedy zastygnie, ucinamy końcówkę pod skosem. Zobaczysz, jak bardzo ułatwia to pracę. Klipsami do papieru przypinamy sznurek do naszego pudełka. Na dno pudełka możesz również wsypać koraliki. Będziesz mieć pewność, że nigdzie Ci nie uciekną. Wszystko to, co potrzebne, mamy naszykowane, możemy zabierać się do wyplatania. Ale to już w następnym filmie.